Jakub Maciejewski i Jerzy Glac to są kierowcy, którzy walczą o mistrzostwo, ale nie mamy wątpliwości, że tutaj w tych wyścigach dużo się dzisiaj może wydarzyć. Kuba Maciejewski spokojnie startuje, Jerzy Glac próbuje się tam wcisnąć za Piotra Śmiałka, ale w czołówce nic się nie zmienia. Adam Kotarski na czwartym miejscu. Mam wrażenie, Mikołaj, że z dużym respektem kierowcy podeszli do tego pierwszego zakrętu i początku wyścigu. Wiadomo, że tych 25 minut będzie się dłużyć w trakcie tej rywalizacji dla kierowców.
Próbuje tutaj się Jerzy wciskać do ostatniego zakrętu i znalazł tam chyba sposób na Piotra Śmiałka, a więc dwie pierwsze pozycje w wyścigu, tak jak dwie pierwsze pozycje w klasyfikacji mistrzostw po czterech rundach. Teraz Kotarski tam jeszcze próbuje postraszyć Śmiałka. Tak wyglądają bohaterowie tej akcji, tego wyścigu, walka o prowadzenie i czyżby Jerzy Glac znalazł tam sposób na rywala i objął prowadzenie w tym wyścigu. Na pierwszym okrążeniu zyskał jedną pozycję, a na drugim wszystko wskazuje na to, że mamy go już na czele. A tutaj Rybaczuk atakuje Wierzbickiego, ale Nikodem będzie po wewnętrznej i Marcin zostaje, nie będzie tutaj jeszcze próbował podgryzać. Tam czai się także za nimi Kuba Kwiatkowski. Teraz z kolei Rybaczuk po wewnętrznej do lewego zakrętu na tę krótką, prostą startową. Ale Wierzbicki jeszcze tutaj się obroni. Pytanie, co będzie w pierwszym zakręcie. Wierzbicki do wewnętrznej, a Kwiatkowski próbuje tam Rybaczuka objechać od zewnętrznej. Zabraknie tutaj chyba miejsca. Dołącza jeszcze Mateusz Grząk tutaj do tego tercetu.
To pachnie tutaj <laughs> jakimś wydarzeniem za chwilę, bo jadą cztery panowie niesamowicie blisko siebie. Wyboje na torze dają o sobie znać, te limity toru wyznaczone przez bandy również. Szukają tutaj miejsca do ataku i wygląda na to, że po raz kolejny będą się mierzyć bok w bok. No i teraz traci kolejne pozycje w tej całej walce.
Bliziutko tam na czele, blisko także Libront za Łuczakiem, a Kwiatkowski bok w bok z Rybaczukiem i przepycha tam się Kwiatkowski do przodu na dziewiątą pozycję.
Jeszcze 4 minuty do końca tego wyścigu. Niezwykle zdeterminowany teraz Kuba Maciejewski, żeby dogonić Jerzego Glaca. Jerzy Glac wie, jak mądrze się bronić na tym torze, ale widzi, czuje też, że Kuba Maciejewski ma świetne tempo. Znowu się zbliża, znowu będzie próba ataku. Czy uda się tym razem od wewnętrznej po raz kolejny Jerzy Glac? Odważnie Kuba Maciejewski, ale Glac ciągle broni prowadzenia w tym wyścigu.
Libront za Łuczakiem, bliziutko tam na tej prostej.
A Maciejewski za Glacem i to będzie kolejna próba ataku znowu od zewnętrznej, bo od wewnętrznej próbuje się bronić Jerzy Glac i to jest udana obrona i nieudany atak.
W zeszłym roku, w poprzednim sezonie na Mount Panorama niezbyt szczęśliwie ten wyścig się dla niego ułożył. Wtedy było dachowanie, stracił sporo punktów, ale tym razem wygląda na to, że ten wyścigowy dzień rozpocznie się dla niego idealnie.
No, ostatnia szansa, ostatnia próba ataku. Czy tutaj jeszcze Kuba Maciejewski będzie w stanie coś zdziałać? Nie, nie. Jerzy Glac wygrywa ten wyścig na Mount Panorama. Glac, Maciejewski z najszybszym okrążeniem. Piękna walka między nimi.
No i to ostatnie okrążenie. Tutaj obaj poprawili swoje najlepsze czasy. Górą o niespełna 1/10 Jakub Maciejewski w tej walce o najlepszy czas okrążenia i to on sobie dopisze jeszcze dwa punkciki do swojego konta.
Czekamy na start do drugiego wyścigu. To już się dzieje, z tego co widzę. Marcin Rybaczuk, Kuba Kwiatkowski. Tutaj nic się nie zmieniło. Trochę przepychanki w środku stawki. Kuba Maciejewski przed Jerzym Glacem. To jest ta niezwykle istotna informacja na początku tego wyścigu, ale już Jakub Kwiatkowski przymierza się do ataku w tym momencie. Marcin Rybaczuk, Jakub Kwiatkowski i rzuciło tam samochodem Rybaczuka.
I kolizja! Rybaczuk poza torem. Traci kolejne pozycje startujący z pole position zawodnik. Kwiatkowski obejmuje prowadzenie, drugi Wierzbicki. Rybaczuk utrzymuje chyba trzecią lokatę, ale ma Libronta i Młynka tuż za sobą. Libront szybko uporał się z Kotarskim. Powtórka tej walki z pierwszego wyścigu z udziałem tych właśnie zawodników.
Maciejewski na ósmej pozycji, Śmiałek dziewiąty, Glac dziesiąty, no ale tam Daniel Libront. Widać, że w trybie ataku ewidentnie teraz mierzy się bok w bok z Młynkiem. Młynek jednak odrobinę z przodu, to się jeszcze może zmienić. Teraz jest bardzo ciasno, trzy samochody obok siebie, to się zazwyczaj dobrze nie kończy. Ostrożnie tutaj udało się bez poważniejszych kolizji. Daniel Libront wskakuje na trzecie miejsce, brawo. Może wrócimy do tych wydarzeń, bo tam było bardzo ciasno i bardzo intensywnie. Obróciło tutaj samochodem chyba Patryka Werbowego, który wycofał się już z rywalizacji.
Patryk Werbowy chyba.
Na prowadzeniu w tym momencie Jakub Kwiatkowski, 1,5 sekundy przewagi nad Wierzbickim.
Tak.
Co tam się jeszcze dzieje? Rybaczuk, Plona, Werbowy.
Skupiony, spokojny Jerzy Glac komentuje tam, widać cały czas Mateusz Łuczak to, co dzieje się na torze. No i teraz Jerzy Glac zaczyna się wychylać, jadą bok w bok w tym momencie. Jerzy Glac będzie odrobinę z przodu. Czy to wystarczy do tego, żeby zyskać pozycję? Tak jest, Jerzy Glac awansował na piąte miejsce.
Łuczak i Śmiałek, zespołowi koledzy też blisko siebie na szóstym i siódmym miejscu.
Szuka, szuka pozycji do ataku Jerzy Glac. Wypatrzył teraz, to jeszcze nie jest idealny moment, ale jedzie już na zderzaku Macieja Młynka i tylko zastanawia się, z której ewentualnie strony atakować. Wie, że nie może za bardzo zaryzykować, bo tutaj do stracenia jest bardzo dużo oczywiście, no ale chce też zyskać jak najwięcej punktów, żeby wskoczyć na to prowadzenie w klasyfikacji generalnej.
Spycha tam Młynka do defensywy. Maciej zszedł do wewnętrznej przed tym ostatnim zakrętem. Teraz w pierwszym zakręcie bok w bok i chyba to wystarczy Glacowi, żeby awansować na czwartą pozycję. Teraz ten bardzo długi dojazd.
Ale brawa dla Jerzego Glaca za odrobienie tej pozycji. Kuba Maciejewski ma tam ewidentnie jakieś problemy, bo ta różnica do Śmiałka robi się coraz większa. Utknął na ósmej pozycji. To swoje tempo. Wiadomo, że będzie mógł doliczyć 2 punkty, a Daniel Libront, jeśli dobrze widzę, wskoczył na trzecią pozycję.
Jest drugi w tym momencie, podskakuje tam na tarce przy tym ataku do szykany The Chase, ale Wierzbicki będzie próbował się bronić, tylko że nie za bardzo ma tam możliwość jeszcze, żeby jakoś uratować tę drugą pozycję.
Drugi.
Libront awansuje na pozycję wicelidera, Glac już mniej niż sekunda, 0,7 sekundy za Wierzbickim, także też ma tutaj podium w zasięgu ręki.
Tak, ale widać, że Wierzbicki nie ma takiego tempa jak Daniel Libront. Dosyć łatwo Daniel Libront odjeżdża w tym momencie Wierzbickiemu, który przeżywa tam jakieś trudniejsze momenty. No i za chwilę być może te momenty staną się jeszcze trudniejsze, bo Jerzy Glac zbliża się bardzo szybko.
A przez chwilę Kotarski był przed Żerebcem, ale już znowu to się odwróciło i Konrad wraca na 11. pozycję. Kotarski 12, za nimi znowu tam zamianę pozycji pomiędzy Sawczukiem, Blujem i Nastalczykiem, który teraz stracił sporo sekund. Tam musiała być też jakaś przygoda.
Jeszcze 5 minut do końca tego wyścigu. Jerzy Glac z poważnymi szansami na podium. Jest naprawdę bardzo blisko Wierzbickiego. Libront drugi, Kwiatkowski spokojnie kontroluje tempo tego wyścigu. 2 sekundy przewagi nad Danielem Librontem.
Ej, szeroko teraz Wierzbicki, Glac to bezwzględnie wykorzystuje, jest już na trzeciej pozycji. Wygląda na to, że Kwiatkowski dowiezie to pierwsze miejsce do mety na wagę 30 punktów w drugim wyścigu na Mount Panorama i tak właśnie się dzieje.
Jest, jest, <laughs> ale się cieszy Kuba Kwiatkowski. Wielkie brawa dla niego, bo naprawdę pojechał bardzo dobrze w tym wyścigu. Daniel Libront i Jerzy Glac, również wielkie brawa dla niego, bo dużo pozycji odrobił i jeszcze dopisuje sobie 2 punkty za najszybsze okrążenie.
To czekamy teraz na klasyfikację piątej, przedostatniej już rundy tegorocznego sezonu, a zwycięzcą zostaje po raz kolejny Jerzy Glac przed Kubą Maciejewskim i Danielem Librontem. Maciejewski, Libront po 50 punktów. Jakub Kwiatkowski, kolejny bardzo dobry występ, 46 punktów sobie dopisuje. Piotr Śmiałek 44, później Łuczak, Wierzbicki, Młynek, Kotarski, Grzonka, Sawczuk i Żerebiec 17 punktów. No i teraz najważniejsze, klasyfikacja generalna po 5 rundach. Jerzy Glac 4 punkty przed Kubą Maciejewskim. To jest najważniejsza dzisiaj informacja.